Witajcie na kanale, z tej strony dzisiaj w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o moich praktykach. Myślę, że ten odcinek Wam się spodoba, jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz suba na kanale i zapraszam Was do oglądania odcinka. Niestety będzie więcej negatywnych... <clears throat> Przepraszam, będzie niestety ne- więcej negatywnych rzeczy niż pozytywnych, więc zaczynajmy. No i tak, jak wiecie, dzisiaj jest ósmego marca, czyli mija rok od tego, jak jestem na praktykach ogólnie. Eee, I tak samo jest Dzień Kobiet, więc wszystkim dziewczynom życzę najlepszego. Też jestem sama dziewczyną, więc... E, No i tak, e, na początek pierwsza klasa, byłam na tekstyliach, co nie? Było całkiem okej. Eee, siedziałam czasami przez sześć godzin na, na przymierzalni, bo nie miałam co robić. Bo ogólnie wtedy miałam praktyki e, sześć godzin. Bo wtedy jeszcze miałam piętnaście lat. E, no i... em, e, trze- e, klipsowałam tam ubrania, ogólnie ubrania, e, nie wiem, jak to nazwać. Sprzątałam, jak na przykład klient coś tam zrobił z ubraniami i w ogóle, bo ogólnie my nie sprzątamy, e, wiecie, em, no, mm, takich śmieci w ogóle, bo to robią sprzątaczki, tylko po prostu ubrania. No i było spoko, moim zdaniem. Potem poszłam do C K U, co nie? I co mnie później zdziwiło po tym, jak przyszłam znowu na praktyki, to że niestety, ale wyrzucili naszego seniora. Nie wiem z jakiego powodu, w sumie nawet nie będę o tym mówiła. No i mieliśmy drugiego seniora, on był, on był spoko. E, No ale to było już na końcu roku szkolnego, no to wiadomo, jak ten. Potem poszłam na, e, w drugiej klasie poszłam na nabiał. Uff. I wtedy się zaczęło. Jak wiadomo, jak poszłam na nabiał, tak samo zmienił mi się senior. No to tak, we wrześniu miałam cały czas na rano od y, siódmej do trzynastej. Y, Było spoko na samym początku. No ale potem patrzę w październiku. Nie wiem jakim cudem mam praktyki, praktyki od czternastej do godziny dwudziestej. No to ja piszę do mojego seniora, czy mógłby mi to zmienić, ale on nie. Bo wiecie, na, na raz mam na, od czternastej do dwudziestej, a raz miałam od szóstej do dwunastej. Tak, od szóstej do dwunastej. I no, no to się pytam go, czy bym mogła mieć cały czas praktyki na godzinę szóstą, ale on oczywiście odpisał, że nie. No i już się zraziłam, niestety. Później było coraz trochę gorzej, moim zdaniem.
Ogólnie klienci tak samo byli jakoś tacy bardziej niemili. No w sumie nie będę, nie będę mówiła o klientach, no bo wiadomo, każdy człowiek jest inny. No ale na przykład niektóre pracownice takie wredniejsze się stały. Przepraszam, jeżeli to oglądacie. Um, tak samo bardziej zaczęli mnie wykorzystywać na tych praktykach i w ogóle. Um, przepraszam, musiałam się napić. Totalnie mi się na, na biale nie podoba, jest strasznie zimno. Nie, to nie jest dla mnie. Jestem co miesiąc przez to chora i nie chodzę do szkoły. I tak samo na praktyki. Bo jestem co chwilę chora. Ostatnio nie było mnie w szkole przez dwa tygodnie z tego powodu, że miałam gorączkę trzydzieści osiem stopni, oczywiście przez praktyki. No niestety jestem człowiekiem, który łatwo się zaraża i no... I no wiecie. Ale plusem jest to, że naprawdę są tam fajne panie niektóre, więc je cieplutko pozdrawiam. I kolejny minus. Teraz od... No tak, miałam dwudziestego trzeciego lutego urodziny. Okej. Myślałam, że do końca roku będę miała po sześć godzin. No ale niestety, niestety nie. E, teraz w marcu dokładnie od em, trzynastego będę miała po osiem godzin. To oznacza, że będę od szóstej do czternastej i od dwunastej do dwudziestej. Więc nie będę w ogóle miała już czasu na nic, jeżeli chodzi o to popołudnie, bo na rano jeszcze spoko, ale popołudnie B, nie. Myślę, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz suba na kanale. I totalnie nie polecam tych praktyk. Niestety nie mogę powiedzieć, gdzie to jest. Więc pa!